Jesteśmy właśnie po wernisażu i po prezentacji pana Dariusza Stępnia na temat Jerozolimy. Panie Dariuszu, co dzisiaj mogliśmy zobaczyć na tym wernisażu?
Na wernisażu mogliśmy zobaczyć zdjęcia przedstawiające właśnie różne ujęcia Jerozolimy, miasta bardzo znanego na świecie, miasta trzech wielkich religii, mam tutaj na myśli judaizm, chrześcijaństwo i islam. Mogliśmy tutaj zobaczyć, możemy zobaczyć, bo z tego co wiem, to wystawa będzie czynna do końca kwietnia. Możemy zobaczyć tutaj Jerozolimę z różnej perspektywy. I zarówno tą starą Jerozolimę, jak i takie życie codzienne mieszkańców Jerozolimy. No to po prostu, co mi się udało uchwycić podczas mojej podróży do Ziemi Świętej, którą odbyłem w listopadzie dwa tysiące trzynastego roku.
Może o szczegóły tej wyprawy zapytamy pana przy innej okazji. A dzisiaj tylko jeszcze jedno pytanie. Co by pan polecił osobom, które do Jerozolimy by się wybierały? Jakie zasady trzeba znać, żeby tam się wybrać?
No tak, jeżeli chodzi o podróż do Ziemi Świętej, to myślę sobie, że każdy człowiek, wierzący oczywiście, powinien przynajmniej raz w życiu tą Ziemię Świętą zwaną Piątą Ewangelią odwiedzić. No tutaj ze względu na jakieś aspekty takie duchowe, religijne. A jeżeli chodzi o takie aspekty turystyczne, to jak najbardziej. No Izrael jest krajem atrakcyjnym turystycznie i to zarówno pod względem krajobrazowym, jak i pod względem zabytków i pod względem kultury. O czym pamiętać? No generalnie jest tak, że jeżeli się mówi o wyjeździe do Izraela, to niektórzy się łapią za głowę i mówią: ojej, jest niebezpiecznie, są zamachy i tak dalej. No po prostu, jeżeli ktoś się wybiera, to powinien śledzić informacje bieżące, najlepiej na stronie Ministerstwa Spraw Zagranicznych. Tam są zawsze podawane takie informacje, czy warto jechać, czy, czy jest powiedzmy bezpiecznie, czy nie. No ostatnimi czasy nie było bezpiecznie, ale
Sytuacja się chyba dość często zmienia.
tam się bardzo często zmienia. Oczywiście, no wiadomo, no tam jest ten odwieczny konflikt pomiędzy mieszkańcami Izraela a, a, a Palestyńczykami, prawda? No to jest ten odwieczny konflikt i, i, i chyba, i chyba trudno tutaj wyrokować, że to się kiedyś tam zakończy jakoś pokojowo, tak w stu procentach. Ale kiedy ja byłem, to powiem szczerze, że nie odczuwałem żadnych problemów, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo. Widać żołnierzy uzbrojonych, są tak zwane punkty kontroli bezpieczeństwa. Na lotnisku jest mega kontrola. Trzeba się z tym liczyć, ale po prostu jeżeli ktoś nie ma nic na sumieniu, to, to po prostu przechodzi tą kontrolę i, no i nie ma tam czegoś takiego, Nie odczuwałem przynajmniej jakiegoś takiego strachu, nie czułem się niebezpiecznie, prawda? No po prostu trzeba pojechać, trzeba się odważyć, wsiąść do samolotu. Lot nie jest długi, bo trwa około trzech godzin. Lądujemy na lotnisku w Tel Awiwie, bardzo dużym lotnisku. No i później oczywiście no, zaczynamy sobie zwiedzanie Izraela, samej Jerozolimy, bo to zależy, no czasem, ja mówię, inaczej jest nastawiony turysta, inaczej pielgrzym, prawda, bo to też zależy, co nas tam interesuje.
Zwiedził pan już wszystko, co chciał w Izraelu i Jerozolimie, czy jeszcze będzie powtarzał pan tę wycieczkę?
Nie, nie, jeszcze można by było ze dwa, trzy razy polecieć tam, bo rzeczywiście jeszcze dużo jest takich miejsc, których nie, nie odwiedziłem. Aczkolwiek kraj jest mały, to co mówiłem tutaj, to jest, jeżeli chodzi o, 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 o taką, powiedzmy, długość z północy na południe, to jest czterysta siedemdziesiąt kilometrów, a, a Izrael w najszerszym punkcie ma sto trzydzieści pięć kilometrów, czyli dobrym autem to coś to można sobie objechać dosyć szybko. Ale pomimo to, że kraj jest mały, no to jest tam dużo takich miejsc, których warto zobaczyć i, i w których warto się na dłużej zatrzymać, nie? Czy samo Betlejem, czy Jerozolima, czy później cała Galilea, gdzie to są miejsca związane z publiczną działalnością Pana Jezusa, no to tam pielgrzym, tudzież turysta, no pewnie ze trzy cztery dni by spędził. A jak kogoś interesują klimaty pustynne, to jedziemy na południe i, i mamy pustynię judzką, pustynię Arawa, pustynię Negev. Jeżeli chcemy spotkać się z Beduinami prawdziwymi, chcemy poznać ich kulturę, no to, no to trzeba jechać na południe. Jeżeli chcemy odpocząć, to jedziemy bardzo, bardzo na południe do Ejlatu i tam mamy mnóstwo, to jest kurort taki turystyczny typowo, jedziemy sobie tam i mieszkamy w dobrym hotelu i odpoczywamy. A jeżeli szukamy historii, no to oczywiście Jerozolima, prawda? Bo to jest takie, takie miasto, tak jak też tutaj mówiłem, podzielone na, na dzielnice. Mamy dzielnicę ormiańską, żydowską, muzułmańską i rzeczywiście niesamowity klimat zarówno w dzień, jak i wieczorem. Ten piękny suk, to wielkie targowisko, prawda, w dzielnicy muzułmańskiej. No i co? Później mnóstwo kościołów, mnóstwo, mnóstwo różnych zabytków, Muzeum Izraela, też godne polecenia, niestety też nie byłem. A w muzeum no, mnóstwo, mnóstwo takich eksponatów, które dla archeologów, dla ludzi, którzy się zajmują archeologią zawodowo, tudzież, tudzież no jako, jako, jako hobby, no to naprawdę jeden dzień zwiedzania, prawda?
W takim razie dziękuję ci, Darku, i zachęcamy Państwa do wycieczki bądź pielgrzymki do Izraela.